I zaczynamy kończynę dolną. Tutaj macie obraz pełnej miednicy wraz z kością krzyżową, która jest po środku, która łączy jak gdyby dwie kości miedniczne. Natomiast sama kość miedniczna to jest ten fragment. To na razie odłożymy. I kość miedniczna składa się z trzech kości. Dlatego, że w trakcie życia płodowego chrząstka wzrostowa przebiegała, tak zwana chrząstka Y, bo w kształcie litery Y właśnie, przebiegała w dnie panewki i dzieliła kość miedniczną na trzy kości. Na kość łonową, kość kulszową i kość biodrową, które to spotykały się dokładnie po środku panewki. Natomiast u osoby, nawet nie musiała to być osoba dorosła, ale osoba, u której zakończyło się dojrzewanie i wzrost miedniczny, wszystkie te chrząstki wzrostowe zarastają i mamy jedną kość miedniczną, ale w której jednak wyszczególniamy te poszczególne fragmenty i, i kości, czyli łonową, kulszową i biodrową. I tak, kość łonowa, ona jest w miejscu najbliżej tak zwanego spojenia łonowego. Gdzie jest spojenie łonowe, no to większość osób pewnie kojarzy. Ono jest po środku, nad narządami rodnymi, które są mniej więcej w tej okolicy i przed pęcherzem. Wiedzą bardziej na temat spojenia łonowego, więcej wiedzą kobiety w ciąży, dlatego że u nich może dochodzić do rozejścia spojenia łonowego, ponieważ w trakcie ciąży dochodzi do działania enzymów, które rozluźniają więzadła, przez co spojenie łonowe może się poszerzać, przygotowując miednicę do przejścia główki dziecka. Natomiast wracając do samej kości łonowej. W kości łonowej macie trzon, gałąź górną i gałąź dolną. Ponieważ tutaj jest już kość kulszowa, natomiast tutaj jest już kość biodrowa. Co jeszcze macie? Macie tak zwane facies symphysialis, czyli powierzchnię, która, w której jest więzadło i, i, i krążek, który łączy te dwie kości łonowe ze sobą. O, w tym miejscu. Czyli to jest facies symphysialis, dokładnie w tym miejscu. Tak jak wspomniałem wcześniej, macie ramus superior i ramus inferior ossis pubis. No jest oczywiście jeszcze korpus. W tym miejscu macie tuberculum pubicum, taką wystającą część, do którego to między innymi przyczepia się więzadło pachwinowe biegnące od końca kolca górnego przedniego. Przebiega mniej więcej w ten sposób.
Tutaj macie tak zwaną, tak zwany grzebień zasłonowy. Pod tym grzebieniem, grzebieniem macie taką bruzdę, czyli sulcus obturatorius, dlatego że ten cały otwór nazywa się foramen obturatorium, czyli otwór zasłonowy. Pod gałęzią górną jest sulcus obturatorius, w którym przechodzi, pod którym przechodzi w zasadzie tętnica i żyła i nerw zasłonowy. Co tu jeszcze macie? Od góry, jak spojrzycie na kość łonową, macie te, tak zwany pecten ossis pubis, który dosyć gładko przechodzi w eminentia iliopubica, czyli wyniosłość łonowo-biodrową, dlatego że tutaj jest już kość biodrowa. I dalej macie linea arcuata. I te trzy struktury gładko powinny przechodzić jedna w drugą, czyli pecten ossis pubis, eminentia iliopubica, linea arcuata. Foramen obturatorium, o którym wspomniałem wcześniej, gałąź górna, dolna. Tutaj jest już kość kulszowa. Z przodu grzebień zasłonowy i w zasadzie tyle odnośnie kości łonowej. Dalej z tych dużych kości, w zasadzie największą kość zajmuje kość biodrowa, ponieważ to jest talerz kości biodrowej. Od tej wewnętrznej strony jest tak zwana fossa iliaca, dlatego że tutaj przyczepia się musculus iliacus, który później łączy się z psoasem, tworząc iliopsoasa. Od góry macie crista iliaca, czyli grzebień kości biodrowej. Od strony zewnętrznej macie tuberculum iliacum, czyli guzek biodrowy. To jest część zewnętrzna i na tej części zewnętrznej macie takie trzy linie. Ważne jest generalnie, żeby sobie w głowie poukładać, gdzie jest przód, a gdzie tył kości miednicznej. Tutaj w tej chwili patrzycie na całą miednicę od przodu, czyli jak obrócicie te kości, o, spójrzcie, tutaj będzie tył. Tam, gdzie jest kość krzyżowa, to jest część tylna kości miednicznej. Więc w części tylnej kości miednicznej będziecie mieć linea glutea posterior. Do przodu od posterior będzie linea glutea anterior i trochę poniżej będzie linea glutea inferior. I do tych trzech linii przyczepiają się mięśnie pośladkowe.
W tym miejscu będzie panewka, o niej za chwilę. Tak jak wcześniej mówiłem, tutaj jest grzebień kości biodrowej. W części tylnej miednicy macie kolce. Kolce biodrowe, tylne i są dwa tylne i dwa przednie. Macie spina iliaca posterior superior, spina iliaca posterior inferior. Z przodu natomiast będziecie mieć spina iliaca anterior superior i spina iliaca anterior inferior. Tak samo te kolce widać od strony przyśrodkowej, od strony wewnętrznej. Czyli spina iliaca anterior superior inferior i spina iliaca posterior superior i inferior. Skoro jesteśmy od tej strony przyśrodkowej, to w tym miejscu macie coś takiego jak facies auricularis, która to łączy się z, z facies auricularis na kości krzyżowej. Bo te dwie powierzchnie są do siebie dopasowane, bo to jest w zasadzie powierzchnia stawowa tych dwóch kości, dlatego to do siebie pasuje. To jest akurat od, są kości od tej samej osoby, więc dopasowane, jak widzicie, do, jest do siebie perfekcyjnie. Czyli jeszcze raz, to się nazywa facies auricularis, no bo trochę przypomina ucho. Do tyłu macie coś takiego jak tuberositas iliaca. I tak jak tutaj mieliście na kości krzyżowej facies auricularis, to tutaj jest tuberositas sacralis, dlatego że to są takie guzowatości, do których, o tutaj jest z drugiej strony, do których przyczepiają się więzadła łączące, stabilizujące te dwie kości ze sobą. Czyli tuberositas iliaca i tam w środku tuberositas sacralis. Co tu jeszcze macie? Macie, jak widzicie, tutaj już przechodzimy do kości kulszowej. I na tej kości kulszowej macie takie duże wcięcie. Ono się nazywa incisura ischiadica major i poniżej jest incisura ischiadica minor, która jest, które są rozdzielone przez spina ischiadica. Tutaj mieliście spinę iliaki, tutaj jest spina ischiadica, dlatego że to jest kość kulszowa. Na dole taka duża, taki duży guz w zasadzie, bo to się nazywa guz, czyli tuber ischiadicum. I to jest ta część miednicy, o, na której, czyli tutaj od dołu, na której siadacie. Czyli jeżeli siadacie na czymkolwiek w zasadzie, to nie siadacie na pośladku, chyba że akurat siedzicie na mięśniach pośladkowych, ale najczęściej siadacie na tych twardych częściach, czyli guzach kulszowych, które są w tym miejscu.
Macie jeszcze gałąź, gałąź kości kulszowej. Tutaj od części zewnętrznej też widać guz kulszowy, czyli tuber ischiadicum. No i najważniejsza, może nie najważniejsza, ale jedna z ważniejszych części miednicy, czyli panewka, czyli acetabulum, która otoczona jest przez limbus acetabuli. W środku jest fossa acetabuli, która jest, do, do niej prowadzi jak gdyby incisura acetabuli. To przez to, że wygląda troszkę jak taki księżyc, nazywa się facies lunata. Tutaj mieliście facies auricularis, tutaj jest facies lunata. Nad samą panewką w części zewnętrznej, w części zewnętrznej, ale poniżej od linea glutea inferior macie jeszcze coś takiego jak sulcus supraacetabularis. Tak jak mówiłem wcześniej, te dwie kości są dopasowane do siebie. Wygląda to troszkę jak motyl albo taka maska superbohatera. I tak jak Wam mówiłem wcześniej, dwie kości miedniczne połączone są za pomocą kości krzyżowej. Kość krzyżowa stanowi przedłużenie kręgosłupa i powstaje dzięki połączeniu kręgów krzyżowych w jedną kość. Ona się zrasta i dzięki temu powstaje jedna wspólna kość krzyżowa. I kość krzyżowa składa się z podstawy, czyli basis ossis sacri. To jest ta najbardziej przypominająca krążek część. Od tyłu, ale najbardziej od góry, macie wyrostki stawowe, dlatego że tutaj przychodzi pierwszy, piąty krąg lędźwiowy, który jest dopasowany do kości krzyżowej. To się nazywa processus articularis superior. I są dwa. Po środku macie crista sacralis mediana. Bocznie od crista sacralis mediana macie crista sacralis intermedia. I jeszcze bardziej bocznie są foramina sacralia posteriora. I macie też foramina sacralia anteriora, które są połączone poprzez lineę transversę. Jeszcze bardziej bocznie od foramina sacral, sacralia posteriora macie crista sacralis lateralis, czyli macie mediana, intermedia i lateralis. W tym miejscu macie to, co, o czym wspomniałem wcześniej, coś, co przylega do kości miednicznej, czyli facies auricularis i tuberositas ossis sacri albo tuberositas sacralis. U góry macie processus articularis superior, jeden i drugi. Jak się spojrzy od góry, to zaraz za podstawą kości krzyżowej jest kanał krzyżowy, czyli canalis sacralis, który przechodzi przez całą kość krzyżową i kończy się na końcu przez rozworem, czyli hiatus sacralis, gdzie wychodzi stożek końcowy.
Od strony wewnętrznej to, co mówiłem, czyli otwory krzyżowe przednie, połączone przez linie poprzeczne i ważne skrzydła kości krzyżowej, czyli ala ossi sacri. Tutaj ładnie widać zrośnięty staw krzyżowo-biodrowy i w części dolnej staw, który w zasadzie wygląda jeszcze jak staw. No normalnie te dwie kości powinny być do siebie dopasowane. Jak widać tutaj ten staw zachował się w całości, tutaj natomiast jest częściowo zrośnięty. Na innej kości krzyżowej pokażę jeszcze takie struktury jak cornu sacralia, do których przylega. Na kości guzicznej są takie wystające guzki, rożki, które się nazywają cornu coccygei, które dolegają do tych cornu sacralia, łącząc się z kością krzyżową. Ponieważ kość krzyżowa nie jest ostatnią kością po kolei w rzędzie, ponieważ na końcu jest jeszcze kość guziczna, która składa się z paru kręgów, trzech, czterech, które dolegają do tych rożków kości krzyżowej.